Mi się wydaje, że ja to mam we krwi jakoś, że ja się urodziłam z tym, bo konie to jest taka rzecz, którą ja zawsze wiedziałam, że to jest coś, co chcę robić i jakby spędzić tak jakby życie trochę w ten sposób. W ogóle pamiętam, że moim największym marzeniem od zawsze było posiadanie konia. I to było zawsze takie moje marzenie, że ja wiedziałam, że jeżeli chcę czegoś w życiu, to chcę mieć po prostu własnego konia. Pablo jest 16-letnim koniem, właśnie w niedzielę obchodził 16 urodziny. Jak go zobaczyłam, to wiedziałam po prostu, że to jest mój koń. Kiedy jeżdżę, czuję harmonię przepływającą przez całe ciało. Jestem szczęśliwa i no kurczę, jest to uczucie jedyne w swoim rodzaju. <laughs> Dla mnie relacja z koniem była zawsze na pierwszym miejscu i ważniejsza od jazdy czy od tego, co koń potrafi, tego, jak jest posłuszny. Zawsze na pierwszym miejscu było to, żebyśmy po prostu dobrze się czuli razem. <laughs> I żeby on się czuł dobrze przy mnie i żebyśmy stanowili zgraną parę. Moim projektem dyplomowym było zaprojektowanie derki dostosowanej do anatomii konia i do naturalnych mechanizmów termoregulacyjnych. Jak zaczynałam studia, to wcześniej nie miałam za wiele wspólnego z tworzeniem, z projektowaniem. No ale na szczęście właśnie zajęcia z rysunku były o tyle ciekawe, że wykładowca zwracał dużą uwagę na to, żebyśmy rysując, projektując, czy w ogóle coś tworząc, żebyśmy starali się czuć po prostu to, co robimy i wyłączyć na chwilę taki analityczny umysł i dać się ponieść trochę no, kreacji po prostu, żeby nie myśleć o tym, okej, tu położyć taką plamę, tu to, tylko jakby wczuć się i dać się ponieść. <laughs> Taki sposób myślenia, z jakim się tam spotkałam, był dla mnie zupełną nowością. <laughs> No i też właśnie przeniósł się w jakiś sposób na moją pracę z końmi i na relację z Pablem, bo właśnie takie podejście, wyczulenie zmysłów, wrażliwość, takie danie się ponieść takim odczuciom z wewnątrz, no to właśnie to jest coś, co jest też bardzo przydatne właśnie w pracy z końmi. Obecnie pracuję jako grafik w firmie reklamowej, no i oczywiście łączę to z moją pasją do koni.
Udało nam się nawiązać taką relację z Pablem, że koń, który jest zwierzęciem stadnym, w wielu sytuacjach wybierał mnie zamiast drugiego konia, co jest w ogóle jakby, można powiedzieć, sprzeczne z naturą <laughs> trochę. Ale naprawdę były takie sytuacje. Zdarzało się nawet, że kiedy zostawiałam go na pastwisku, żeby sobie skubał trawę z innymi końmi i gdzieś tam powiedzmy sobie szłam do podstajni usiąść, to on wyskakiwał z ogrodzenia i przybiegał do mnie po prostu galopem, zatrzymywał się przede mną, no i na zasadzie znalazłem cię, mamo. <laughs> Spędziłam praktycznie całe życie przy tych koniach i także one się wydają praktycznie wszystkim. <laughs>